Kochani, witam Was. Dzisiaj zaczynam krótkiego vloga od wejścia w pokoju Piotrusia. Zobaczcie, wczoraj był remont, zobaczcie, jak to dzisiaj wygląda bardzo ładnie. To nie jest koniec, bo mąż mi tłumaczył, że ta ściana będzie jeszcze zabezpieczona i będzie malowanie, ale już wygląda całkiem, całkiem, całkiem. Zaraz w kolejnym wejściu się pokażę i chwileczkę pogadamy. No. <laughs> Dobra, ułożę sobie jakoś tak telefon, żeby było mnie widać. Słuchajcie, siedzę w pokoju Piotrusia. Pokój będzie remontowany, więc widzicie, że tam nie ma szybki jednej. Będą wymieniane szyby, będzie malowany cały pokój. W ogóle cały dom będzie w remoncie i już od wczoraj zaczynamy ten remont. Mówiłam Wam we wczorajszym vlogu, że będziecie mi w tym towarzyszyć. No nie będziecie mieli wyjścia, bo to będzie słuchać. Dzisiaj mamy ciszę, spokój, bo mój mąż jest w pracy. A ja chciałabym chwilę z Wami pogadać. Włożyłam wczoraj w kij w mrowisko. Wiem o tym. Poruszyłam bardzo trudny temat dla rodziców dzieci z autyzmem i innymi niepełnosprawnościami. Powiem szczerze, trochę się bałam tego tematu, bo nie wiedziałam, jak zareagujecie na to, że ja jako chyba jedyna, bo patrzyłam na inne vlogi, słuchajcie, i nikt takiego tematu nie poruszył, typu agresja dziecka z autyzmem. W ogóle nikt nie chce o tym mówić. A ja twierdzę, że nie należy zamiatać sprawy pod dywan. Jeżeli jest problem, to się od razu działa. I ja zadziałałam. Słuchajcie, mi się tak nie podoba te drzwi, że wiecie co, przeniosę się gdzie indziej, dobra? Poczekajcie, pójdziemy do innego pokoju. No jest to remont, więc przeszkadzają mi takie sytuacje, ale pójdziemy sobie do kuchni. Tam sobie zrobimy kawę i pogadamy. <laughs> Dobra, wracając do tematu. Poruszyłam ciężki temat, poruszyłam temat, którego nie należy się wstydzić i powtarzam Wam, nie wstydźcie się tego, bo mamy do czynienia z agresją u dzieci autystycznych w większości. Wczoraj na jednej grupie autystyczna kobieta, matka dwóch dorosłych synów, sprzeciwiła się mi, że nie wszyscy mają ten problem. No pani jest z autyzmem, pani się przyznała i myślę, że pani, jakby to powiedzieć, nie do końca przyjmuje chyba do siebie tej świadomości.
Że agresja też jest. Może ja się mylę, może faktycznie nie wszyscy mają ten problem, ale większość. No dobra, to nieważne. Tutaj, słuchajcie, chcę się jakoś ustawić, żebyście mnie widzieli, bo jak obserwuję te swoje vlogi, to nieraz po prostu aż mnie nie widać. To trochę taki brak szacunku, więc... O Jezu, dobra, może tu. Dobra, tu. No, musicie wiedzieć, że ja ten kanał nagrywam komórką. Z ręki komórką. To jest takie, no, amatorskie, ale ja jestem kobietą 37-letnią i jestem tak zacofana w te wszystkie technologie, że nie mam pojęcia o jakichś statywach i w ogóle innych takich podpórkach na telefon, żeby jakoś go sobie ustawić. A zresztą myślę, że jak idziecie moim tropem na moim kanale, no to wchodzicie w świat autyzmu, a ja w tym autyzmie żyję od 10 lat z moim syneczkiem. Druga sprawa, ja podejrzewam u siebie autyzm. Myślę, że go mam. Dobra. Pogadam sobie, o Jezu, pogadam sobie chwilę z wami. Mam odżywkę na włosach, myślę, że to nie przeszkadza. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Dziękuję Wam za wiadomości. Dostałam multum wiadomości wczoraj pod moim filmem, pod tym vlogiem o agresji. Dziękuję Wam za kolejnych subskrybentów. Myślę, że jestem chyba potrzebna. Jest mój kanał potrzebny rodzicom dzieci niepełnosprawnych. No, to widać po tym, jak do mnie przychodzicie, jak do mnie piszecie, dzwonicie. Bardzo się z tego cieszę. Bardzo. Tylko chciałabym przeprosić tych rodziców, którzy słyszą ode mnie, nie mam czasu, pogadamy w nocy. Ja jestem sama z Piotrusiem. Mój mąż całe dnie pracuje, żeby nas utrzymać, no bo wiecie jaka jest sytuacja. Nie utrzymamy się ze świadczeń 2000 z hakiem, które dostajemy. Nie ma mowy, więc on musi pracować i jego wiecznie nie ma. Tutaj szapoba dla niego, że ciężko pracuje. Chwila, bo mi jest wygodnie, schylam się do was. O Jezu, i sobie koszulkę pobrudziłam, cholera jasna! Ej, pobrudziłam się. Wiecie co, to ja się tak zakryję. Nie, to też mi przeszkadza. Skończę wejście i pójdę założyć nową koszulkę, bo to nie jest, to nie może tak być. Dobra, wymieniłam koszulkę. Nawet teraz zrobiłam taki ruch, że chciałam Wam pokazać, że wracam do Was. Czekajcie, kurde, mi wiecznie coś nie pasuje. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? Zapraszam do dyskusji Was, wszystkich rodzice dzieci autystycznych. Bardzo się cieszę, że wczoraj była dyskusja pod filmem i zapraszam Was, nie wstydźcie się, nie szufladkujcie tych dzieci, proszę Was. Dzieci są tak jak inne, nawet one są wyjątkowe. To są wspaniałe dzieciaki, nie można ich szufladkować. Jeżeli coś się złego dzieje, piszcie o tym, kurde, ludzie. Ja myślę, że Ja nie jestem przykładem, ja nie jestem wzorem do naśladowania, jestem mamusią taką jak wy, ale wśród społeczności, która mi towarzyszy, są też osoby bardziej obeznane. Na przykład mój kanał ogląda szkoła. Są psycholodzy ze szkoły, więc proszę, błagam was, państwo terapeuci ze szkoły Piotrusia, wypowiedzcie się czasami, pomóżcie nam, tym rodzicom dzieci niepełnosprawnych, bo my błądzimy od lat. Ja na przykład błądziłam <laughs> przy terapii Piotrusia, błądziłam, żeby wam nie skłamać, 5 lat bądź więcej. No teraz się trochę opamiętałam, ale były takie sytuacje. Dobrze, to by było na tyle dzisiaj. Jeszcze raz powtórzę, bałam się tego tematu przez chwilę, ale później pomyślałam sobie, nie, to nie może tak być. Nie trzeba się bać, trzeba po prostu rozmawiać i wspierać się nawzajem. I jeżeli ktoś coś wie, to niech podpowie. Ja jak będę coś wiedziała, gdzie uderzać z pomocą dla dziecka, też oczywiście podpowiem. A dzisiaj Wam też podpowiem, bo dostałam fajny kontakt dla rodziców z Warszawy. Dostałam kontakt na fundację, która pomaga rodzicom. Ten kontakt otrzymałam od psychiatry w szpitalu na Sobieskiego, także podzielę się z Wami z tym. Do zobaczenia za parę dni. Teraz muszę się wyłączyć, muszę pomóc mężowi, bo on sobie sam nie poradzi w tym remoncie. On się kłóci, że poradzi, a ja myślę, że nie poradzi, więc jak działamy w tym, to jesteśmy w tym razem. Wczoraj udało mi się nagrać na chwilę Piotrusia, więc na koniec krótkiego vloga Piotruś z Wami porozmawia. Nie pamiętam, czy on tam coś mówi, czy nie, ale chyba macha do Was, więc ja też macham. Do zobaczenia. Może za 4 dni? Może... O, wiem kiedy. Do zobaczenia 1 maja. Pa, pa. <laughs> Piotrusiu, sam. Zobacz. Sam Piotruś. Proszę. Ślicznie. No. Am. Am. Niunia robi am.